Witaj, świecie. Dzień dobry, przyjaciele. Zapraszam Was dziś na kolejną medytację. Powrót do swojego wewnętrznego domu. Zatrzymaj się. Znajdź spokojne miejsce, gdzie ci nikt nie będzie przeszkadzał. Usiądź lub połóż się i oddychaj. Weź wdech i pomyśl, że światło przenika każdą część ciebie. I weź wydech i pomyśl, że to światło rozciągasz wokół siebie, na twoich bliskich, do twojej przestrzeni, do twojego wewnętrznego domu i zewnętrznego. Ukochaj piękno w sobie, ukochaj ten dom. Pielęgnuj swoje wnętrze miłością, czułością, lekkością i zatroszcz się o siebie. Pomyśl sobie, co jest najcenniejsze, najpiękniejsze, a co zaniedbane. Zaopiekuj się sobą. Spójrz, tam w rogu siedzi twoja dusza. Twoje wewnętrzne dziecko, twoje wewnętrzne piękno. Podejdź do tego chłopca lub dziewczynki i złap go za rękę i powiedz: jestem. Otwórz swe oczy, spójrz na mnie, jestem. A kiedy nie chcę spojrzeć ci w oczy, powiedz: kocham ciebie. Przepraszam, że zapomniałem, zapomniałam o tobie. Jesteś dla mnie ważna, ważna. Jesteś cząstką mnie, a ja ciebie. Razem jesteśmy silniejsi, razem możemy pokonać więcej. A kiedy spojrzy ci w oczy, powiedz: naprawdę kocham ciebie. Dobrze, że jesteś. Jesteś tą maleńką kruszyną, z którą kreuję mój wewnętrzny i zewnętrzny świat. Jesteś mi potrzebny, jesteś mi potrzebna. Przytul te wewnętrzne dziecko do siebie.
W swoim wewnętrznym domu, pełnego miłości, zaufania, bezpieczeństwa. Opowiedz swemu wewnętrznemu dziecku historię swego życia, jak jego obecność przemienia wszystko. Cały świat przemienia ciebie. Uśmiechnij się. Nie jesteś sam. Uśmiechnij się. Otrzyj swoje łzy. Uśmiechnij się. Ten dzień jest dla ciebie. Uśmiechnij się. Zobacz swój wewnętrzny dom, swego piękna, odrodzonego piękna, pełnego miłości, bez żalu, bez smutku, bez wątpienia. Jesteś. Ważne, ważne. Wyjątkowy, wyjątkowa. Jesteś mi potrzebny, potrzebna. Zaufaj miłości. Zaufaj Bogu. I spójrz ze mną w niebo i trzymaj mnie za rękę. Już nie jesteś sam. Nie jesteś sama. Jesteśmy razem, ręka w rękę. Idziemy ku światłu, ku prawdzie, ku miłości, w harmonii, wewnątrz siebie. Niech się darzy.